Maczam pióro w błocie z dna rynsztoku. Miejsce, w którym brylują poeci, gdzie zapuszczają korzenie. Stąd wszystko dobrze widać. I gwiazdy, i muzykę. Piękne krajobrazy i pięknych ludzi, unoszących się nad gryzipiórkami, co polepione mają skrzydła, bojące się wysokości nieloty. Skubią brudny, nasączony rozpaczliwym szeptem puch i rzucają go na wiatr ku pociesze innym.